Cześć, nazywam się Janusz Laskowski, jestem doradcą technicznym w firmie Pfleiderer. W tym filmie pokażę Wam, jak wykorzystać laminat H P L do oklejania powierzchni krzywoliniowych. Często zdarza nam się wykonywać takie powierzchnie krzywoliniowe, które są oklejane właśnie laminatem H P L jako fronty lad z krzywoliniowym frontem właśnie, jako na przykład przejście blatu po łuku w element pionowy, ale też bardzo często jako oklejanie elementów słupów. Tutaj już mam przygotowany wcześniej element właśnie taki, jak uzyskamy finalnie dzisiaj, gdzie widzimy oklejony H P L właśnie też na takim szablonie. Przygotowałem szablon o stosunkowo małym promieniu, abyśmy mogli zobaczyć, że również na takich małych promieniach również dobrze ten laminat się układa. Mam przygotowaną formatkę laminatu H P L przyciętą. W stosunku do elementu bazowego wymiar jest troszeczkę większy z naddatkiem, abyśmy bezpiecznie go przykleili. Samo formatowanie laminatów H P L możecie zobaczyć na innym filmie na naszej platformie e-learningowej przy okazji wykonywania oklejania elementów płaskich. Ten element już nie będzie nam potrzebny, będziemy przystępować do oklejania. Musimy pamiętać, aby przed oklejeniem oczyścić lewe strony oklejanych materiałów, czyli sam laminat H P L, aby nie zostały jakieś drobiny nieczystości, które mogłyby potem na powierzchni widocznej nam się odbić. Wykorzystuję do tego klej kontaktowy w spreju. Najpierw naniosę ten klej na element H P L-u. Musimy odczekać minimum dwie minuty, aby ten klej odparował i wówczas dopiero te elementy będą nadawały się do połączenia. Czyli czekamy teraz minimum dwie minuty. I teraz przystąpię do naniesienia laminatu na ten element bazowy. Podłożę sobie tutaj takie, taką płytkę z H D F-u, żeby równo ustawić laminat. I teraz na początku y, po kolei dociskamy ręką, aby on nam się dokładnie ułożył. Po naniesieniu laminatu, po tym wstępnym naniesieniu laminatu na element bazowy, należy ten laminat docisnąć wałkiem gumowym, twardym wałkiem gumowym. Starajmy się to wykonywać z dosyć dużą siłą.
Jeszcze dla pewności pozwolę sobie tym wałkiem docisnąć jeszcze raz wzdłuż. I element mamy oklejony. Ten element już jest gotowy do dalszego wykorzystania, do dalszej obróbki, bo tak jak mówiłem wcześniej, sam H P L był przycięty z delikatnym nadmiarem w stosunku do tego bazowego łuku, więc teraz należy ten nadmiar elementu zebrać, sfrezować, abyśmy mieli dopasowany dokładnie do kształtu tego łuku. Do sfrezowania nadmiaru laminatu H P L wykorzystam taką małą frezarkę oraz frez z łożyskiem. W tym frezie taką charakterystyczną cechą jest to, że przebieg ostrza nie jest równoległy do osi tego freza. I takie ustawienie ostrza pozwala nam na uzyskanie dobrego efektu sfrezowania laminatu, to znaczy, że nie będzie tam wyrwań ani wyszczerbień. Ostrze wchodzi pod odpowiednim kątem w materiał i zbiera nam go bardzo dokładnie. Teraz za pomocą również tej frezarki, tego samego freza, zbiorę nadmiar, sfrezuję nadmiar laminatu H P L tutaj na tym łuku. Element jest sfrezowany z dwóch stron i teraz zdejmę taśmę zabezpieczającą. Tutaj nie powiedziałem tego wcześniej, ale właściwie samo się nasuwa, że ta taśma była po to, aby podczas nanoszenia kleju kontaktowego gdzieś tam się delikatnie ten klej tutaj nam nie dostał. Poza tym również przy prowadzeniu łożyska, gdyby się coś zdarzyło, jakieś zanieczyszczenie na łożysku się, się dostało, to też taka taśma zabezpiecza nam, że nam się nie odciśnie ślad łożyska. Z drugiej strony to samo. Delikatnie papierem ściernym przetrę samą krawędź. Również jeszcze tak dla pewności te krawędzie proste od dołu również mogę przetrzeć. I środkiem do czyszczenia jeszcze tutaj te elementy czołowe też wytrę, aby już element był gotowy. I również przetrę powierzchnię tą najważniejszą, o którą nam chodziło.
Myślę, że te porady pokazane w tym filmie powinny Wam posłużyć przy wykonywaniu elementów krzywoliniowych z wykorzystaniem laminatów H P L, a wiadomo, że często zdarzają się takie projekty, zwłaszcza indywidualne, gdzie takie elementy występują. Zapraszam do oglądania następnych filmów, gdzie będziemy przedstawiać kolejne porady.